A więc ja siemanko ziomeczki, dzisiaj jest ze mną pewna osoba, która się pojawi tutaj aktualnie. Patrzcie, wow, kto to?
Witam.
A kto to jest?
Ja, dzień dobry, witam.
To jest taka MC Dragonka. Tak, taka.
Ta, ja.
Zapasowa laska do nagrywek, tak.
Dokładnie.
Tak, tak. Więc dzisiaj robimy challenge jaki? Dragonka.
Bez żelaza.
Wow. Czy nam to się uda? Nie wiem, zobaczymy. Więc ogólnie co mamy, jakie zasady są?
Nie.
Co się robi, jak dragonka? Co ty robisz w ogóle?
Kucam sobie.
Ale jakie zasady mają na zrobić ludzie? Kurde.
Aha, dobra, no to będzie tak. Po pierwsze będzie łapka w górę, po drugie będzie subskrypcja i dzwoneczek.
No i prawidłowo, no to zapraszam
Polecam bardzo serdecznie.
do oglądania. Jesteśmy już na pierwszej arence dzisiejszego odcinka.
O.
Joka, wywalaj to żelazo, bo to jest gówno jakieś.
Ta.
Tak, dobra.
U.
Wiesz, jaką mam...
Ty.
Ogólnie taktyka będzie, że...
Wiesz co?
Co?
Ja będę się chować.
Taktyka jest taka, że... Czekaj, już prawie bym kupiła dużo.
Że muszę wziąć patyk.
Tak, patyki do tego jeszcze będziemy na drewno, bo jedynie możemy drewno albo obsydianem się budować. I nie idziemy na sąsiadów, tylko...
Ta, obsydianem.
Tak. I nie idziemy na środek, znaczy jaki środek, Boże. Do sąsiadów idziemy, nie idziemy. Tak, tak.
Nie? A, nie, dobra, myślałam, że idziemy do sąsiadów, Boże.
Dobra, mam już... No i co ty tworzysz? Po co mi to wywalasz, gówno? Ej, idą do nas. Tryhardy. Halo, tryhardy to...
Ja mam mieczyk.
Ej, ja tu odcinek nagrywam! <laughs> Dobra, elo. No kurde!
A, ich jest więcej.
Nie, nie ma, dobra, dobra.
O, mogę kupić refy. Ja będę się chować.
Nie chowaj się, nie lam.
Dobra, idę się chować. Walam w reciu żelazo, idę się chować. Dobra.
Dobra, napisałam, dajcie odcinek nagrać. Bo no...
O.
Ej, ale nie zostawię. Ej no, chłopacy.
Uważaj, idą.
Nie, jeden spadł, bo taki lamus.
A, no to współczuję.
Współczuję głupoty. Dobra, ja to wywalam, bo patrzcie ogólnie. Masakra weź w ogóle. Wszystkim Jezus.
O kurde, on idzie.
Jezus Maria! Prawie się... Dobra, sobie złoto odstawię.
On jest u góry. Ja mam jabłko. Nie, nie zostawiaj mnie.
No i dawaj. Hopie! Hopie, ty tutaj nie kop. Ej, bo pomóż mi ty, kurde! Masz jabłko?
Dobra. Lecimy! O kurde, ale gość jest tryhardem. Co jest?
No i po co ten miecz kupiłaś?
Byśmy już...
Oj.
No i to wszystko twoja wina!
Dlaczego moja?
No bo tak.
No
Za chwilę daj ile patyk będzie.
Ale...
Dobra,
Nie wiem.
ja idę na... Nie wiem, gdzie ja idę. Ej, mam pomysł, czy się do nich tepnąć, tylko wtedy... O Boże. Dobra, lecimy. O!
No to dziękujemy wszystkim za ten wspaniały odcinek, no.
Widzisz? Dobra, jesteśmy na ręce dzisiejszego odcinka, więc no. Dragonka. Halo!
Tak?
No, co?
O, dobra, siebie.
A okej. Gratuluję, no, gratuluję. Daj mi złoto wszystkie.
JD.
JD. Kogoś chcesz pozdrowić może? Nie wiem.
Pozdrawiam Kasperixa, Lovers i nie wiem. I Pimpka.
<laughs>
<laughs>
To specjalne.
Nie wiem jeszcze kogo.
Nie wiem kogo. Dobra, idziemy na... Czekaj. Bo tutaj mamy tryhardów? Nie, nie mamy tryhardów. Oni od razu idą na środek. No to idziemy za nimi. Zbieraj na...
Mam tak tego, pa.
Nie kupuj Nie kupuj miecza.
Patrz, mam tak tego. Chcesz? Oj, sorry, już za późno.
Nie kupuj miecza, tylko kup tego.
<laughs>
Drewno.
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 Okej. A ja przy okazji wezmę...
Dobra.
O.
No dobrze, no daj mi to drewno gówniane.
Ja mam drewno, dobra.
O Boże.
O kurde, misklik.
No. Boże, jak ty, Jezus Maria, co ty robisz? To się kopię.
To mi... O, witam... O, patrz, widzisz, jestem rozpoznawalna. Piszę witam ja.
No i życie. A mnie już nie, już nawet. Dobra, stop!
Bo cię nikt...
Dobra, gdzie...
O.
Ale dawaj idziemy sąsiadów, albo nie, bo...
1, 2, 3.
Skoczymy? Skoczymy. Jest.
O kurde.
Jezus Maria, ale ja chłopa nie pokonam. Halo, many! Chłopie, chodź tu, chodź. Dobra.
Lag. O! Ping zaczął działać, mam już 804.
Ale oni drewno mają, Boże. Pomóż mi. Pomóż mi. No i gówno, nie pomogłaś mi. O Boże. Ej, wiesz, że później...
Mam 804 pingu, zrozum.
Dobra, kupię TNT, bo TNT...
O kurde.
Jezus Maria już...
O, widzisz, aż spadłam z wrażenia.
Dobra, idę na nich. Dobra, na łeb. Jeden spadł ogólnie, nie polecam. O kurde, TNT im położyłam i spadłam. Więc dawaj szybko. Serio, dragonka? Serio?
Co? No ja już dawno spadłam.
Dobra, dawaj, lecimy na nich, nie ma pitolenia się.
Okej.
Dawaj. Dawaj, na łeb ich wali. No chodź tu, kurde! Same lagi.
Idę, idę.
Nie pozdrawiam, jeszcze 2v1 będą się bić, Boże. No i gówno, no i nie ma. Jak go nie dobijesz, to z takim ezem. Ale to masz lagi, o Boże. Wiecie.
No.
Hopie. Aha, zban.
Dobra, ja już idę chować. Tyle mi zostało.
A, okej. Ale my to mamy wygrać. Idź po emeraldy może, lasko. Przydają się. Ej, co ty robisz? I co ty tworzysz? Mama ci nie kocha. Dobra. Lamus.
O nie, ale obraziłaś go teraz w tym momencie.
Wiem. Aż będę płakać.
Nie, nie pozdrawiam, nie pozdrawiam.
Ej, czerwoni do was idą, czerwoni do was idą ogólnie, nie polecam. A ja do was idę.
Do was?
Do nich. O Boże, ale jestem lama w tą grę jednak. Ej, napisać im, że nagrywam odcinek, żeby mi dali spokój. O, nie mają buda.
O, widzisz?
Chodź tu.
Wystarczyło tylko siedzieć w bazie i nic nie robić.
A, dobra, chłop spadł. Dobra, chłopa zabijam. O, mam drewno. Ej, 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 a wy co? A wy co, będziecie się 2v... No i drewno straciłam jeszcze do tego.
O, Fredusia. A ja chciałam kiedyś sobie Fredusia zrobić nick.
Halo.
Dobrze, że jego nie zrobiłam.
Dobra, nie ma tak łatwo. No, bo napisałam, że halo odcinek nagrywam. No i nie ma. No i nie ugramy tej arenki. No i nie wyjdzie nam to. Podusia, ty się ogarnij, fanko moja. Ale na fokus na nas, chamski. Ej, mam pomysł. Szybko trzeba szarpa kupić. Jeszcze 20 sekund do diaksów mamy szarpa. O, patrzcie.
Wow.
Patrzcie, jak chamsko pozdrawia. Patrzcie, jak chamsko, czy ci pozdrawia. Nie, nie pozdrawiam. Nie, nie, ojej.
Jezu, bym kupiła wełnę, ale kupiłam drewno.
To masz farta.
No.
I co ty robisz? Gdzie ty? Chodź tu się bić, a nie.
Nie, dobra. O, pomysł mam.
Jaki masz pomysł, przyznaj się. Boże, weź się nie kamp, łomie.
O. Gramy w hide and seeka jako Kacperixa.
No i po co ci to do życia? Czekajcie, serefa kupię.
To jest pomysł.
To nie jest pomysł. Weź nie lamp. To ma być dobra... To ma być dobra arenka, a nie Ezie.
A.
Ej, bo do nas jakby idą, a ja idę po emeraldy, więc musisz tam pilnować, wierzę w ciebie, uda ci się. Dobra. Mam jednego emeralda. Ale pokczamp.
Ty.
Ej, tepa się do nas!
O, ma patyk.
Tepa się! Czekaj, szybko trapa zarzuca. Ej, kiedy będzie odcinek? Dzisiaj.
A z kim?
A z kim? Z nikim. Sama będę.
A.
No i pokczep. Dobra, chłopie.
Bywa.
Chłopie, nie denerwuj. O Jezus Maria, widzisz, już nie będą się fokusować. Już nie będą się fokusować. Chłopie. Jezus Maria, uciekam stąd, w ogóle idę.
O nie!
U nas już to...
O nie!
No i...
O nie! Ale zabiłam, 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 jestem najlepsza.
Boże, co za łeb. No i nie będzie krótki odcinek. Nie no, w sumie 12 minut już jest. Ale ominając nasze jeszcze rozmowy i faile, to odcinek wyjdzie jakieś, nie wiem, 10 minut, to PogChamp. Bogie.
No to widzisz idealnie.
No jeszcze mnie będzie, no idź, idź, Akysz, idź, idź.
Ja idę się chochać, mi się to się uda.
Boże, idź.
Ja jeszcze to wygram. Jeszcze to wygram, jeszcze to wygram.
No.
Wierzę w swoje umiejętności kamperskie.
No. Jezus Maria Jezus Maria, przy nagrywka do pokoju mi wbijają.
Wygram to.
Boże. Nie no, weź w ogóle. A, Jezus. Szkoda szczepić ryja. Tak naprawdę. Muszę na budki S. A ja mam... Ej, bo ogólnie to jest taki przypadek, że nawet miecza nie mam.
To nie mam.
No. A ja mogę skopać tą wełnę? I sobie tak podbudować? Ale to będzie pok, jak tak... O. Nikt tego nie widział. I nie słyszał. No i... O Jezus Maria, ja uciekam przed nimi, bo oni są tam we dwójkę. Ej, ale...
No dlatego mówię, że ja się kampię.
Ale nie, oni szanują nas, bo nie biją mnie. Więc widzisz, na odcinek przynajmniej, kurde. Konie chcesz soja? Nie, ale nie bij mnie. <laughs>
O nie, ktoś tu jest!
Pomóż mi!
Idę! O.
Pomóż mi!
A, bo ich dwóch tutaj było.
Nie no, weź dzięki!
No ja myślałam, że to jeden tylko jest.
Co się zagra z dragonką aktualnie.
Dobra, pa, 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 jak porobiłam typa, pa, jak porobiłam. No gość nie wie, co się dzieje.
<laughs> No.
Dobra.
Tak.
Kurde, czekaj, mam laga teraz do...
<laughs>
<laughs>
Dobra, widzimy się na pożegnaniu w dzisiejszym odcinku. A więc dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. I jak chcecie więcej odcinków z Oto to panią, to mówcie, powiedz, ile ma być łapek.
Jedna.
Okej. To <laughs> jedna łapka i odcinek z dragonką.
Tak.
A czy 1 tysiąc? 1 tysięcy. Tak, tak. Znaczy, dobra.
Nie, nie.
Damy próg 50, 200 łapek z dragonką. 200 łapek i odcinek z dragonką. Kolejny challenge.
Tak.
Więc dziękuję jeszcze raz za oglądanie i do następnego odcinka. Pa, pa!
Nara.